Witajcie kochani w kolejnym filmiku. Dzisiaj znowu zaczynam 7:30. Dzisiaj, znaczy wczoraj wieczorem zmieniłam plany, idę inną drogą. Miałam iść dalej centralną, bo mam 3 dni do Santiago, ale w ostatnim momencie zobaczyłam, że droga taka spiritual, duchowa jest dużo ładniejsza, dużo ciekawsza, bardziej wymagająca, bo dzisiaj będzie dzień 20 km, ale w górę, w górę, w górę, więc stwierdziłam, że jeszcze chcę trochę się pomęczyć na tej drodze, więc co? Zabieram Was w dzisiejszy dzień. A tutaj muszelka. Idę obok takich pięknych róż, słuchajcie, no nie mogę, nie mogę przejść obok. Muszę Wam pokazać te piękności. Kolejny przepiękny poranek z pięknym wschodem słońca. Zaraz już słońce będzie wyżej, na razie jest tak rzeźko, fajnie, ale no, non stop tutaj idę pod górę, więc już zdjęłam bluzę, bo jest naprawdę ciepło. No i dzisiaj ma być 25-27 znowu, więc idę teraz w stronę tutaj gór. Dzisiaj też ścieżka będzie i w lesie, i wysoko, więc bom dia. O, bom dia, buenos dias. O, ciężko mi z tymi przywitaniami z rana, bo ciągle chcę powiedzieć po portugalsku, <laughs> zamiast po hiszpańsku, no. Ciągle mi się miesza. I ogólnie jakoś ciężko mi się wysławiać. Chyba tak odłączył mi się mózg, że wczoraj to miałam trudności z wysławianiem się. No widzę, że dzisiaj to też trwa, zapominam słów, no. Takie Camino. Odpoczywam, napawam się momentem, no i sobie tutaj spokojnie idę. Zobaczcie, jak ładnie, jakie niebo. Wow.
Maybe.
Idziemy w taką oto ścieżkę, słuchajcie, taki piękny, ciepły poranek, takie piękne, ciepłe kolory. No, teraz chyba się zacznie powolutku wspinaczka. Ścieżka teraz idzie przez takie krzaczory.
Ale fajnie się idzie. Wiecie, jestem taka wdzięczna, że tutaj jestem. No widzieliście, jakie kolory, jaka piękna pogoda. No jednak jesień jest piękna i chyba najlepszy czas, żeby tutaj właśnie spacerować. O, i takie żółte kwiatki, ale mega kłujące. Tutaj taki piękny kościółek po drodze. No ale niestety zamknięty, nie można wejść do środka. A teraz taki piękny las eukaliptusowy, ale nie pachnie tutaj eukaliptem. Może po deszczu byłoby całkiem inaczej. Przypomina mi las w Australii. Piękne koniki. Normalnie nie mogę uwierzyć, że tyle naraz widzę. I ogólnie po drodze bardzo dużo białych koni. Och, piękności. Weszłam tutaj do kościółka po drodze. Bardzo taki przytulny, fajny, nikogo nie było, ale teraz już trochę więcej pielgrzymów tam przyszło, więc idę dalej. Thank you. Właśnie mam mój paszport pielgrzyma. Wzięłam kolejną pieczątkę. Mało mam miejsca tutaj na te pieczątki. Będę musiała potem po prostu je stawiać gdzieś tutaj na drugiej stronie. Ale no, jakie piękne są te pieczątki, zaraz Wam pokażę. Zobaczcie, <laughs> ile tych pieczątek już jest. No i tutaj ostatnia strona. A jeszcze mam 3 dni, więc po prostu będę je stawiała tutaj. Wczoraj sklepy wszystkie były zamknięte i nie było możliwości kupienia owoców. I teraz po drodze tutaj zeszliśmy trochę na bok i jesteśmy na jakimś dużym rynku owocowym. Wow! Zaraz się zrobi zakupy. Zobaczcie, mandarynki po 99 centów, gruszki, awokado. Wow! Jest kaki, banany, mnóstwo wszystkiego. No, teraz będą duże zakupy. Nie wyobrażacie, jaka jestem zadowolona, że znalazłam tyle owoców. Wzięłam właśnie brzoskwinie, ale tak pachną, takie są dobre. Tutaj są jeszcze pomarańczki. O, chciałoby się wziąć bardzo dużo rzeczy, no ale wszystko trzeba niestety nieść na sobie.
Bolsa. Sí. Tak wyglądają momenty szczęścia na Camino, jak się znajdzie sklep, bo po drodze tutaj nie było sklepu, ale się zatrzymałam i zapytałam taką starszą panią, czy jest tutaj gdzieś sklep z owocami. No i powiedziała, że musimy tam trochę dalej pójść. I znaleźliśmy. I słuchajcie, widzieliście, to taki jak ryneczek był i owoce są tak dobre. Już wcinam brzoskwinię. Ja dawno nie jadłam takiej brzoskwini. W ogóle taki ma zapach intensywny. Wow. No, to jest Camino. Cieszenie się z małych rzeczy, takich codziennych, ale akurat tutaj, kiedy nie masz możliwości zawsze dostać tak fajne rzeczy, to jak je dostajesz, to czujesz się bardzo szczęśliwy. Wracamy znowu na wybrzeże. Zobaczcie, o, jak jest ładnie. No bardzo się cieszę, że wybrałam tę drogę. I teraz trochę więcej będzie wody znowu. No za chwilę pójdziemy oczywiście tam w górę. I będzie tam ponad 10 kilometrów wspinaczki. No ale cóż, następnego dnia, jutro znowu będzie plaża, morze, z czego bardzo się cieszę. Może znowu pójdę zanurzyć nogi do wody, a może i cała. Opowiadałam Wam w poprzednich filmach, że szłam z Belgiem i z dziewczyną z Holandii. No to już na tym Camino chodzą legendy, <laughs> bajki o nas, bo w pewnym mieście po drodze, to była Bajona, poszliśmy na plażę i pływaliśmy. No i oczywiście gdzieś tam obok szli pielgrzymi i widzieli nas. I teraz bardzo często, jak spotykamy ludzi, to mówią: o, to ty byłaś tam na plaży, pływałaś w wodzie, widzieliśmy cię. <laughs> No, jestem <laughs> gwiazdą tutejszych plaż, <laughs> bo nie widziałam ani jednego pielgrzyma, który zdjął plecak i poszedł <laughs> po prostu popływać w oceanie. No. Ale to wiecie, takie doświadczenia robią tą drogę bardzo wyjątkową, bo posłuchałam swego serca, zrobiłam to, co chciałam w tym momencie. Tak, woda była zimna, tak, była to plaża miejska, nikt nie pływał, no bo już tak jakby, wiecie, październik, ale tak się cieszę, że miałam to doświadczenie. No i zrobię to jeszcze raz. Zobaczcie, jakie piękne palmy. No normalnie cieszę się jak dziecko, będąc tutaj. Za chwilę znowu idziemy już do tego lasu, ale dopóki mogę, to jeszcze tutaj spaceruję.
Zaczyna się wspinaczka. Teraz na razie w mieście, ale zaraz idziemy na górę. Mówią, że to będzie bardzo ciężki etap tej drogi. Wyglądają teraz znaki na mojej drodze. Drodze spiritual. No i co? Ruszam w górę. Ja myślę, że kamera nie przekaże, ale tutaj jest bardzo wysoko. Oto wyzwanie, słuchajcie. Jeszcze pod koniec, żeby tak <laughs> dowalić nogą. No ale dobrze, wybrałam tę drogę i jestem bardzo zadowolona, że tutaj jestem. Widzicie, znowu idę od wybrzeża. Jutro będzie ładna plaża. Dzisiaj niestety taka malutka była przez chwilę. No co? Dalej w górę. Kochani, weszłam. Zobaczcie, jakie tutaj ładne kwiatki towarzyszą mi przez całe Camino. Przepiękne. Myślę, że to tylko był początek. Jeszcze jakieś 9 kilometrów <laughs> w górę. Jestem na górze. Tutaj jest jakaś panorama, jakieś piękne miejsce. Idę zobaczyć, trochę więcej tutaj ludzi już jest. No, zobaczymy. Jaki tu widok powinien być bardzo ładny. O, taki ładny widok. No warto, warto było tutaj się wdrapać. Oczywiście nie dla tego widoku tutaj wdrapujemy się. Tak prowadzę Camino, ale przyszłam tutaj właśnie z dołu. Wow. I dałam radę, słuchajcie. Nie wierzę. Ale nogi dzisiaj idą. Już się przyzwyczaiły do tego ciężaru. Robimy sobie przerwę. Zobaczcie, jakie tu ładne szyszunie. Jakbym chciała je zabrać ze sobą, ale plecak jest tak pełny, że raczej chyba nie da rady. Jedną już niosę ze sobą drugi dzień. No może którąś z nich też zabiorę. Idziemy teraz tutaj usiąść na kamieniu. Zaraz wam pokażę. Tutaj jest ten u góry kamień płaski, na który zmierzam. Jest godzina już 3, ale dzień tak szybko minął, że nawet nie poczułam, że już jest tak późno. Po małej przerwie tam na kamieniu już od jakiegoś czasu idziemy. No i jest coraz lepiej, bo więcej cienia. Teraz już idziemy z góry. Hostel mam za 2 kilometry, więc jakieś pół godzinki jest tylko do przejścia. Myślałam, że ta droga dzisiaj będzie wiele cięższa, ale wiecie co? Jakoś po tych górskich wędrówkach to takie raz, dwa i większość czasu potem się idzie górą, ale jakby ktoś planował Camino, to z całego serca mogę polecić to miejsce.
Bardzo ładnie jest, po prostu ładnie, spokojnie, mało pielgrzymów i po prostu las. No słuchajcie, no wow, nikogo, po prostu nikogo. Wow. Tam tylko idzie pielgrzym, z którym też idziemy do tego samego hotelu. I tyle. No a jeszcze zostało troszeczkę, ostatnie kroki i już będzie hostel, odpoczynek. No i jutro kolejny dzień, ale to miejsce bardzo, bardzo polecam. Uważam, że warto zejść z głównego szlaku, przyjść tutaj na ten spiritual, czyli duchową drogę. Naprawdę da się to zrobić w 2 dni, wziąć statek, no i potem ostatni dzień już iść do Santiago. No bardzo się cieszę, że wybrałam tą drogę. Gdzieś w środku czułam, że chcę właśnie tutaj iść i naprawdę bardzo polecam i bardzo się cieszę. No i teraz idę dalej. Już mi ręka boli nawet od trzymania telefonu. Ostatnie 200 metrów. Po takiej drodze, w takim upale. Słuchajcie, nasz alberg, nasz hostel, Boże, po angielsku cały czas mówię, nasz hostel jest obok w miasteczku innym. <laughs> Więc musimy teraz, zeszliśmy z trasy i jeszcze półtorej prawie kilometra musimy pójść w drugą stronę, więc jutro będzie o półtorej kilometra więcej. No tak to czasem jest. Mają bardzo fajny chwyt marketingowy, bo nazwa tego hostelu jest nazwą tego miasteczka, do którego mieliśmy iść, <laughs> ale oni się znajdują w drugim miasteczku. No nic, jeszcze siły są, więc idziemy. Wykąpana, zadowolona, chwileczkę poleżałam, przebrałam się. To jest jedyna rzecz, którą mam, bo wszystko wrzuciłam do pralki, żeby się wyprało. I też tam jest suszarka, więc za chwilę to wszystko będzie gotowe na jutro. No i idziemy teraz do klasztoru, bo tutaj obok jest klasztor, w którym za chwilę, za 20 minut będzie się odbywała msza w intencji pielgrzymów, dla pielgrzymów, więc bardzo ciekawa jestem. Uczęszczałam na takie msze, jak szłam w poprzedniej pielgrzymce, czyli na Camino Norte. Było tam więcej klasztorów, tutaj trochę mniej, ale idziemy sprawdzić i co? Zabieram Was razem. Tutaj już widać ten klasztor. No bardzo jestem ciekawa tej mszy. Tak tutaj wygląda podwórko wewnętrzne. No, pielgrzymi już się schodzą z wszystkich stron. Idziemy do środka. Msza się zaczyna za 5 minut.
Oj, ale tu pięknie. Jestem pod ogromnym wrażeniem tej mszy. Nie mogłam niestety nagrywać, tylko na początku nagrałam pierwsze pieśni, ale to było po prostu tak głębokie przeżycie. W ogóle ciarki miałam na całym ciele. Oczywiście to wszystko po hiszpańsku, potem było w różnych językach, ale powiem Wam, że tak się cieszę, że tutaj jestem i tak się cieszę, że udało się przyjść na tę mszę. A teraz idziemy zjeść, bo w brzuchu już burczy. Trzeba trochę kalorii dać, do pieca podrzucić, żeby jutro można było znowu iść, bo jutro znowu taki dłuższy dzień. No i tutaj pokażę, ile dzisiaj przyszliśmy. No i mam nadzieję, że filmik Wam się podobał. Pamiętajcie o paluszkach w górę, o komentarzach, o subskrypcjach i co? Widzimy się w kolejnym filmiku. Pa, pa!